lat. Jest to ustawa z dnia piętnastego stycznia dwa tysiące szesnastego rok. I jeszcze jedno, bo to był dodatkowy dziesięcioletni, ma pan minister rację, bo tutaj pani, panowie ministrowie, czyli oprócz tego jest jeszcze dziesięć, a przedtem było tylko pięć. Następnie zaostrzenie kar za pedofilię. I tutaj jest zmiana ustawy Kodeks karny oraz niektórych innych ustaw. Sprawca zgwałcenia dziecka będzie podlegać karze od pięciu do trzydziestu lat więzienia. Myślę, że ta zapowiedziana kara skutecznie będzie odstraszać zwyrodnialców, którzy by, którym by chodził po głowie ten czyn. Przypominam, że obecnie to było od trzech do piętnastu lat. I duży szacunek tutaj do prokuratury, która wielokrotnie zaskarżała wyroki sędziów, które pobłażliwie podchodziły do przestępców na tle seksualnym i z całą bezwzględnością ścigają przestępstwa pedofilskie. To tak najkrócej, bo oczywiście w tym zakresie jest jeszcze wiele drobniejszych przepisów. Natomiast tak naprawdę to ja wam dziękuję, opozycjo, żeście złożyli ten wniosek, bo dzięki temu to Ministerstwo Sprawiedliwości mogło podsumować swoje sukcesy i mogło pokazać i wam, i Polsce, że pracują intensywnie, pracują z całym oddaniem, z całą ofiarnością i czasem nawet narażając się, tak jak pan minister Ziobro, któremu grożono właśnie śmiercią i, i szukano człowieka, który by się dopuścił czynu wobec niego, ale ta determinacja, którą ma Ministerstwo Sprawiedliwości, jest naprawdę godna uznania. Szanowni Państwo, zatem powstaje pytanie, dlaczego z taką determinacją atakujecie właśnie ministra Ziobro i Ministerstwo Sprawiedliwości? Myślę, że dlatego, że to, że minister Zbigniew Ziobro i Ministerstwo Sprawiedliwości to najmocniejszy filar tego rządu, rządu Zjednoczonej Prawicy. Myślę, że dlatego, że minister Ziobro to najlepszy minister od dziesięcioleci i dobrze o tym wiecie, bo minister Ziobro dotrzymuje słowa i dba o pokrzywdzonych, a nie o przestępców. Panie ministrze i Ministerstwo Sprawiedliwości, tak trzymajcie. Polacy Są wam wdzięczni i życzą wam dalszych sukcesów.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Że chcieliście przesunąć tę możliwość braku zmiany sędziego do czasu po pierwszym posiedzeniu sądu. To my jako opozycja podnieśliśmy zarzut, że chcecie obalić swój istotny argument i swoją chwałę, czyli losowe przydzielanie spraw. Tak wygląda rzeczywistość. Zapytaliśmy również, a w zasadzie przedstawiała pani przez dłuższy czas, jak sądy opanowywały wpływ. To nie jest zasługa ministerstwa, tylko pracy sędziów, referendarzy, kuratorów, pracowników administracyjnych. Mało tego, nie przetoczyła pani, ale proszę mi pozwolić skończyć, bo sobie przypisujecie ten sukces. Tylko jeszcze jedna kwestia. Panie ministrze, ja panu nie przeszkadzałam, tylko zapomniała pani dodać, jaki był wpływ w poszczególnych latach, bo chcielibyśmy się o tym dowiedzieć. To jest następna kwestia, żeby to razem wybrzmiało. Pojawił się tutaj temat przemocowy. Rzeczywiście została uchwalona ustawa w kwestii ochrony osób, wobec których stosowana jest przemoc w rodzinie. Tylko dwa lata temu organizacje pozarządowe wskazywały na wiele elementów, które nie zostały przez państwa ujęte, bo uznaliście za niepotrzebne. Trzeba było czekać dwa lata, żebyście państwo złożyli projekt, który te uwagi z tych przed dwóch lat uwzględniał. Ja mam więc pytanie, ile osób przez ten czas zostało pokrzywdzonych? Proszę państwa, od dwa tysiące dziewiętnastego roku wpłynęło, jeżeli podam przykład kodeksu postępowania cywilnego, proszę państwa, trzynaście projektów, a mamy rok dwa tysiące dwudziesty drugi, trzynaście projektów zmian kodeksu postępowania cywilnego. To, proszę państwa, pokazuje, jak przygotowujecie te projekty niechlujnie, niestarannie, wyrywkowo. Co wam wpadnie do głowy, to się zajmujecie. Zmiany kodeksowe są bardzo istotne i wymagają naprawdę obszernej pracy, dyskusji, także z tymi, które te przepisy stosują. Przykład kolejny. Mówicie państwo, słyszeliśmy to zresztą z wystąpienia pana ministra sprawiedliwości, że przygotowany jest projekt ustawy o spłaszczeniu sądów. Pan minister Warchoł e, przy każdej okazji mówi, że w Polsce jest za dużo e, sądów. A tu, proszę państwa, mimo że słyszymy, że w szufladzie jest już przygotowany projekt o spłaszczeniu, procedujemy i wydajemy pieniądze obywatela nad ustawą o sądach pokoju, która przewiduje dodatkowe cztery tysiące, około cztery tysiące sędziów. Na moje pytanie, skąd weźmiecie pieniądze na to, żeby te sądy obsłużyć, skoro nie macie pieniędzy wystarczających, żeby podnieść wynagrodzenia chociażby dla pracowników administracyjnych, nie pada żadna odpowiedź. W zapisie jest, że dostaniecie dotację celową. Tylko skąd? Ja się y, państwa o to pytam.
Kolejna, proszę Państwa, kwestia. Kolejna, proszę Państwa, kwestia, o którą,
Muszę w tej chwili upomnieć pana posła, bo to jest żenujące.
o którą chciałam zapytać.
Nie, ale nie, no ale, ale pani przeszkadza w tej chwili pani poseł Barbar, Barbarze Dolniak, aby
Naprawdę. No nie, ale to są inwektywy.
Panie Przewodniczący,
kontynuowała. A, a pana
To są po prostu
chciałam też zapytać,
posła Mariusza Kałużnego naprawdę proszę o nie.
inwektywy prymitywne. Naprawdę.
chciałam też zapis- zapytać, chciałam też zapytać e, pana ministra, ponieważ zdarzają mu się bardzo często różnego rodzaju konferencje.
Prymitywne inwektywy. Tak, naprawdę to są prymitywne inwektywy. Tego
Pamiętacie Państwo o takim lekarzu G, który już nigdy nikogo nie zabije. Chciałam zapytać, panie ministrze, jak skończyła się sprawa o zadośćuczynienie przeciwko panu? Czy w ogóle miał, miał pan taką sprawę? Jeżeli nie, tak, to proszę powiedzieć nam, jak się skończyła. No, to pokazuje, to pokazuje, wie pan, minister sprawiedliwości dla mnie powinien być przykładem. Przykładem tego, jak kieruje Ministerstwem Sprawiedliwości i dla mnie jest niedopuszczalnym, i dla mnie niedopuszczalnym jest, żeby w... Niech pan nie krzyczy, niech pan nie krzyczy, bo się pan ugotuje.
Panie, po, panie pośle, no naprawdę tam pan minister się. Od... Ale niech pan nie wy... Panie pośle, panie ministrze Jacku Ozdobo, proszę naprawdę nie wyręczać pana ministra.
Ugotuje się pan za chwilę.
Pan minister sobie poradzi, jak będzie odnosił się do tych wystąpień.
Dla mnie minister sprawiedliwości powinien być przykładem. Przykładem tego, że idealnie funkcjonuje Ministerstwo Sprawiedliwości. A w tym ministerstwie jest grupa hejterska. A minister sprawiedliwości pozwala sobie na konferencję, zanim zapada orzeczenie sądu. I jeszcze bardzo istotna kwestia, poruszana już y, y, przez y, niektórych, to Fundusz Sprawiedliwości. Ostatni protokół Najwyższej Izby Kontroli w zakresie tego y, y, oceny y, funkcjonowania i prowadzenia przez państwa Funduszu Sprawiedliwości jest dla państwa druzgocący. I wiecie państwo, ja tu jestem drugą kadencję i widzę, jak do każdego projektu, który może być związany z ministerstwem, wprowadzanych jest coraz więcej uprawnień dla ministra sprawiedliwości. Między innymi, proszę państwa, i potem w tych rozporządzeniach minister sprawiedliwości zapisuje sobie różne rzeczy. Przykład, rozporządzenie dotyczące Funduszu Sprawiedliwości i paragraf jedenasty. Chcecie państwo wiedzieć o czym? To powiem. Minister w szczególnych okolicznościach może przyznawać dotacje uznaniowo. I co? I pan minister Ziobro korzystał z tego sposobu nader często.
Uznaniowe, co z tego? A to z tego, panie, nie wiem kto zadał, no przypuszczam, że jakiś wiceminister. To oznacza, jeżeli mamy uznaniowo, to znaczy, że to jest arbitralne, że minister sprawiedliwości pozostaje poza kontrolą. Dlatego sobie wpisaliście, no właśnie, uznaniowo. Dlatego zapisujecie sobie y, takie właśnie rozwiązania. Teraz Państwu przytoczę jeszcze następne okoliczności, które pokażą, dwieście osiemdziesiąt milionów złotych wydano niecelowo i nieprawidłowo. Największe zastrzeżenia Izby budziło finansowanie przeciwdziałania przyczynom przestępczości. Umożliwiło to właśnie rozporządzenie z dwa tysiące siedemnastego roku. I jak wskazała Izba, na projekty związane z realizacją tego celu od dwa tysiące osiemnastego roku wydano sto siedemdziesiąt jeden milionów złotych. Z szesnastu zbadanych umów mających w założeniu służyć przeciwdziałaniu przestępczości, aż trzynaście na łączną kwotę sześćdziesiąt trzy miliony złotych N I K oceniła jako niecelowe i niegospodarne. Widocznie mam tyle do powiedzenia.
Ale powoli do końca, po, powoli do końca, pani, pani poseł. Powiedziałem, że nie będę ograniczał, ale
Zdarzało się panu ministro, ministrowi sprawiedliwości także inne, inne działania. W ośmiu konkursach, mimo tego, że komisje konkursowe zarekomendowały podmioty, które powinny dostać dotacje, minister odmówił przyznania dofinansowania i unieważnił konkursy bez podania uzasadnienia. W dwóch przypadkach minister ręcznie wykreślił oferty rekomendowane do dofinansowania, w tym także takie, które zdaniem komisji zasłużyły na najwyższą punktację. I jeszcze jedno, proszę Państwa. Przez te siedem lat wprowadziliście do Sejmu tyle projektów ustaw i uchwaliliście tyle ustaw, że przeciętny obywatel nie jest w stanie, nie, prawnik nie jest w stanie odnaleźć się w tym gąszczu. Ale dlaczego tak się dzieje? Także dlatego, że wprowadzacie projekty ustaw, które są źle napisane, byle jak. Przykład, ustawa mm, prawo handlowe. Przez pana tak bardzo e, postulowane. Ile miało błędów? siedemdziesiąt pięć procent.
Yy, ale pan tę ustawę bardzo popierał. Pan yy, popierał, a teraz krzyczy pan przeciwko nam. Mało tego, powiedziałam, nie będę powtarzać. Ustawa o notariacie.
Nie, ale panie ministrze,
Ustawa o notariacie kolejnym przykładem. No i jak się okazuje? No przepadła, także dzięki waszym posłom. Jaka była zła? Wszyscy doskonale wiemy. Proszę państwa, składacie co chwilę kolejne projekty ustaw, które mają poprawiać wcześniejsze wasze buble. Prowadzić, wprowadzacie do projektu ustaw, zresztą pani minister może to potwierdzić, bo procedowaliśmy razem z Nadzwyczajnej Komisji Nadzwyczajnej do Spraw Kodyfikacji projekt ustawy, który nie kwestionowaliśmy, bo był słuszny w założeniach. Ale co państwo robicie? W drugim czytaniu wprowadzacie zapisy, które nie przechodzą trzech czytań. Takie, takie państwo wprowadziliście metody. No ja rozumiem, panie, panie pośle, że wstyd jest słuchać yy, uwag rzetelnych, yy, uwag rzetelnych, bo nie macie na nie argumentów.
ale no, pani poseł, pani poseł, powoli, powoli już dokończę.
Ja wiem, ja wiem, panie pośle, że najlepiej pokrzykiwać, ale nie, za, yy, nie zasłonicie tym rzeczywistości. Panie ministrze, pan powinien podać się sam do dymisji. Już pomijam wszystkie inne rzeczy, ale za grupę hejterską powinien pan się stanąć przed kamerą, powiedzieć przepraszam i podaje się do dymisji. Bo to wstyd, żeby w pana ministerstwie pod pana okiem funkcjonowała grupa hejterska.
Dobrze, dziękuję.
I proszę nam nie mówić, że pan o niej nie wiedział.
Dziękuję, ale już w grupie hejterskiej było. Yy, więc teraz tak, pani poseł Katarzyna.